Siemaneczko, witam wszystkich w poniedziałek rano i dzisiaj kontynuujemy ostre przygotowania do zasiewów zbóż. Generalnie od soboty trwają. W piątek miałem usługę, znaczy wszedłem w kooperację. Troszeczkę znajomemu zbierałem trawę, ale myślę, że kontynuacja tej kooperacji będzie niebawem na kanale, także będzie coś znowu ciekawego, innego. Myślę, że w tym roku sprawnie pójdą zasiewy. Mam taką nadzieję, aby tylko przygotować. I tak, e, dzisiaj zaczynamy orkę pod jęczmień. Trochę późno, dwudziesty trzeci czy czwarty? dwudziesty czwarty chyba dzisiaj już września. Ale aby we wrześniu zdążyć, tak? To będzie bardzo dobrze. Rok temu siałem pierwszego października i też było ok. I muszę teraz właśnie odczepić przyczepę i podpinam pług. Tata pojechał talerzować ostatnią działkę po kukurydzy pod zboża, no bo jednak jest tej wilgoci nie tak dużo, żeby a klamoty się sypią, żeby na razówkę orać. No i też wyżej było też ściernisko cięte, także to też no, ma niebagatelny na to wpływ, że lepiej przetalerzować, to będzie się ładniej i ładniej będą się te resztki chować. A to talerzowanie to nie jest jakoś tam mocno czasochłonny i paliwochłonny temat. Także co, biorę się za przyczepianie, jakieś może smarowanko i będzie git. No i nie byłoby się bez wyprawy po części. Zobaczcie, jak już piętki zmęczone. Zresztą to doskonale widać na załączonym obrazku. Także trzeba się brać i wymienić. I Grzegorz jest już wstępnie gotowy. Jeszcze przedpłużki wyregulowaliśmy z tatą raz do dołu, bo jednak już te lemiesze od tych przedpłużków są nieco zdarte, a że teraz będzie łąkę wyory, będzie łąka orana, także yy, dobrze niech one kręcą te przedpłużki, wskazane jest. Także już gotowe, jeszcze wypadałoby tutaj te elementy przerzucić, ale dzisiaj nie ma czasu, to przy następnej, można powiedzieć, przy tym przekręcaniu się od razu to ogarnie, więc będzie trochę roboty przy tym pługu. No już trochę on przeorał, a teraz się biorę w ciągniku, przesmaruję tylny tuz i, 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 i przednią ośkę, żeby to już z czystym sumieniem można było całą jesień ogarniać. No i tatusiek wyjeżdża głosić orędzie, a ja tymczasem przeczepiam się pod szambiarę i wożenie gnojowicy. No to miksujemy. Pyk.
A zaraz, powoli. Coś tu jest nie tak. A no, teraz to jo. Teraz to ja rozumiem. Ale w powietrzu czuć zapach pieniądza. Prawdziwy zapach pieniądza. Myślę, że na te trzy beczki, cztery to wystarczy tego mieszania. Trochę rozkiełtane, nie ma czasu. No i orka, oreczko, orunia trwa w najlepsze. Zaraz trzeba było przeredukować, bo ja na najwyższym przełożeniu wbijam na rondo. <clears throat> Tak się skupiłem na ujęciu. E, tutaj widzę tata oboruje dobrze gromadkę z wapnem. Ale chyba w miarę to się zaczyna orać, tak jak widzę, nie ma bidy. Nie no, jeszcze na tą suszę i na orkę trawy to nie jest źle. Plan na nawożenie jest taki. Gnojowica przed orką, oreczka, wapno, agregat uprawowy, polifoska szóstka dwieście kilo na hektar pod oziminy i wtedy zestaw uprawowo-siewny. No i myślę, że będzie cacy. Niektórzy mówią, że nie można jednocześnie nawozów organicznych z wapnem łączyć. Owszem, nie można, chyba że to się przeora. Wtedy organiczne są pod spodem, a wapno jest u góry. Nim te wapno dojdzie do e, tych organicznych, no to już nie będzie krzywdy jedno drugiemu robić. Co innego, żebym ja na świeżo polane wapno, ten gnojowicą sypał wapno, no to wtedy by to się gryzło, ale tak to krzywda się na pewno nie dzieje, już to przepraktykowane było nieraz z obornikiem i e, jest ok. Także i w tym roku się tak sprawdzi. Wapno w tym roku Nordkalka dwie tony, dwie i pół tony tak na hektar będzie wychodzić, bo e, po patelni mam na jedną na dziesięć hektarów przygotowane i drugą patelnię na kolejne dziesięć hektarów. E, pod jęczmień i pszenżyto.
Podrzyta były rok temu pola wapnowane, także w tym roku dostały obornik. Na części nareszcie gnojowica, zaorane już pod żytko leży, także działamy. Działamy, działamy, działamy. Zobaczymy, ile dzisiaj się uda. To jest ogólnie trzecia beczka dzisiaj, także pomalutku ubywa. Witajcie dnia kolejnego we wtoreczek i dzisiaj powinny na dobre być kontynuowane przygotowania pod oziminy, ale niestety akcja obornik w międzyczasie, jak widzicie, stało się to, co stać się nie powinno, czyli John jest sprzęgnięty z Golden Lochem, ale temat jest taki, że nie chce mi się pługa odczepiać. Wlałem dychę oleju na pusto, podnosi, wywraca, więc powinno wystarczać. Jest już na skali max maxów w Johnem. No ale aby do przodu. Najbardziej boję się o połączenie z listwą zaczepową. Dlatego jak widzieliście, albo zobaczcie, ładunek jest praktycznie z tyłu przyczepy, żeby jak najmniej obciążać zaczep. Miejmy nadzieję, że wytrzyma. Zobaczymy. Na razie jedziemy. Blisko jest, tylko że droga dziurawa. To jest taki minusik. Ale, ale bądźmy dobrej myśli. Połowa sukcesu już za mną, bo e, dojechałem. Teraz pozostało tylko mi to jakoś wywrócić. Mam nadzieję, że oleju wystarczy. Ta dyszka dolana. Jeśli chodzi o tą listwę, to ona naprawdę potężnie mocna, bo w zeszłym roku jak mi pod kostkę e, kopali, to mówię koparkowemu: zadzwoń, jak będzie napełniona przyczepę, to wtedy tamta La Campagne ze swoją hydrauliką, co była. Ja pójdę do swojej roboty, nie będę tu stał nad tobą. No i nie dzwoni, nie dzwoni, nie dzwoni. O, już oleju troszeczkę słychać, brakuje, ale wystarczyło. Dobra, jest git. Udało się. No i kończąc historię, mówię, coś długo nie dzwoni. Co mu się tam coś stało? Zachodzę, a ta La Campagne była piachem zasypana aż szczupkiem. Także tam było dwadzieścia ton bite. Listwa tutaj zaczepowa w John Deere. I po betonie jadąc z tą przyczepą, żebym nie włączył przedniego napędu, to nie szłoby nią skręcić, bo tak trzymał ten tandem. No masakra, mówię, no kurna, no coś się spieprzy, to niemożliwością. Ale wjechałem na dołki, listwa nie pękła, a jeszcze wtedy opony to praktycznie były całe spłaszczone na felgę stał.
Wjechałem pomalutku, wywróciłem lekko, tylko dupkę podniosło przy wywracaniu, ale opadła, nie trzeba było ściągać, także jeśli chodzi o moc tej konstrukcji zielonej, to naprawdę jest niebywała. A wracając do przyczepy, no to jednak te ze swoją hydrauliką to dużo wygodniejsze są. Dużo, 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 bo to raz, że oleje się nie mieszają, dwa, nie ma problemu, że brakuje. No tutaj dolałem dychę i zobaczcie, tylko na styk starczyło mi tego oleju, żeby ją wywrócić. A było już maksimum przed dolewaniem dychy, także no w John Deere mało jest dyspozycyjnego tego oleju pod, e, pod właśnie hydraulikę zewnętrzną. No i druga przyczepka też szczęśliwie dojechała do celu. Zobaczcie, ile tego obornika mam z całego lata do rozwiezienia, także pracowita jesień, szambo na bieżąco wywożone. No nic, aby się poobsiewać, to już można powiedzieć, że będzie widać koniec sezonu. I wreszcie przyszedł ten moment na kontynuowanie orędzia. Ale przeschło to, co wczoraj zaorane, ja ci kręcę. No ale ogólnie jeszcze, jeśli chodzi o orkę, nie jest tak tragicznie. Tutaj po prawo mamy tą łąkę zaoraną, po lewo kukurydzisko. No i dujemy pod jęczmień. osiem hektarów działeczka, także się ładna zaczyna robić. Jęczy trochę roboty. Może dzisiaj uda mi się to zrobić, bo o dziewiętnastej mam zastrzyki podawać hormonalne i jedną krówkę zainseminować. Ogólnie dzisiaj było badanie U S G i na siedemnaście badanych ciąż, dziesięć wynik pozytywny. Także już powoli ten rozród zaczyna się rozkręcać, wchodzić w właściwe tory. Oby tak dalej i oby jeszcze lepiej, ale jak to będzie, zobaczymy. Jeszcze dużo pracy mnie nad tym wszystkim czekam. Także póki co trzeba orać i się nie gapić, żeby jak najwięcej dzisiaj zostało przemielone. Orka, oreczka, orunia już malutko zostało mi z tej działki, także ładnie, ładnie poszło. Ile ja tutaj dwie godzinki z haczykiem orze. No i pewnie jakieś trzy hektarki poleciało, albo jeszcze lepiej. No coś około trzech. W każdym bądź razie. Ładnie się to prezentuje, powiem wam, ale przydałaby się piąta skiba do tego ciągnika. To by miało co robić. Oczywiście do ciągnika, bo na gospodarstwo to tam może teraz jest tylko takie spiętrzenie, że tych hektarów sporo trzeba przeorać.
Bardziej mnie kusi bezorkowiec i też zastanawiam się mocno nad wyborem wału. I tak chyba podwójny cering będzie najbardziej uniwersalny, bo on nie będzie się e, topił na piachu i na ciężejszych ziemiach też e, jego masa zrobi, zrobi robotę. Tak mi się po prostu wydaje, że chyba nie ma co kombinować, jeżeli przyjdzie jakieś zamówienie. No i cóż tu więcej można powiedzieć o tej oreczce. Słabo idzie, ogólnie słabo idzie, bo wczoraj tylko troszkę było zaorane. Dzisiaj późno wyjechałem, no bo z tym obornikiem, później U S G, później poogarniać inne tematy, takie jak na przykład belki z sianem podwieźć ze stodółki oddalonej o kilkaset metrów. No i tak summa summarum zeszło się, że dopiero po piętnastej wyjechałem. No ale nic, nadrabiamy. Jutro cały dzień będzie od rana do wieczora worka. Jeszcze dzisiaj o paliwo dobrze przywieźli, to będzie czym dotankować, bo już tutaj za wiele nie zostało. I trzeba będzie AdBlue uzupełnić, bo też za dużo tego nie ma. Więc no, jutro rano tankowanie, przejrzenie zestawu jeszcze takie na szybko i wyjazd do orki. I mam nadzieję, że przez cały dzień to około dziesięć hektarów uda mi się zaorać. Jeszcze co? To skończę przed yy, zastrzykami, albo niewiele zostanie i mam tam jeszcze hektar trzydzieści i za drogą jakieś osiemdziesiąt arów, także dwa hektary z haczykiem, to na pewno którąś z tych działek na dobre dzisiaj zacznę, po wszystkim to skończę, tam zacznę, żeby jutro niewiele zostało. Pod owies ozimy tą orkę to chyba zostawię sobie na później, jak będzie czas. A teraz się skupię to, co ma być wapnowane, czyli pod jęczmienie i pod pszenżyta. Porówno i tu dziesięć, i tu dziesięć, więc tak się fajnie ułożyło. Tu patelnia wapna, tam patelnia wapna. I w czwartek jakby dobrze poszło, to bym, to bym po prostu e, powapnował. I w piątek mam u kuzyna przy kukurydzy pomóc. Jeszcze nie wiem, czy wozić, czy gnieść. Wyjdzie na dniach, można powiedzieć, na co mam się szykować. I na sobotę w takim razie by to się przemieszało agregatem, bo ciągnik niestety zabiorę w piątek. To tata nie będzie miał możliwości, więc w sobotę to bym agregatem uprawowym przemieszał wapno i w poniedziałek siewnik do nawozów, sypać polifoskę i siać. I nie ma co się zastanawiać.
I tak, żeby to może jeszcze jęczmienie we wrześniu pykły. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Plan jest zajebisty, powiem wam. Ogólnie ten plan jest zajebisty, tylko czy zdążę z orką. <laughs> To by było najważniejsze. No w sumie może, może jakbym jutro pocisnął, to może, może by się udało. No tak jak o dzisiaj po południu, zobaczcie. pięć hektarów będzie pyknięte. A do południa to spokojnie bym pięć pyknął, więc jest realne do zrobienia, ale czy nic na przeszkodzie nie stanie, to nie wiem, zobaczymy. No, a i tutaj pokażę wam, jak ta działka jest spierdzielona. Takie dwa krawaty ma z tej strony, z tamtej drugiej to jest już ładna, regularna, a tutaj takie coś mnie mocno irytuje, no ale niestety trzeba sobie radzić tak jak jest. A zobaczcie, jaki skarb znalazłem. Się na dziobie zaczepił. No. Jeszcze jakiś garnek ze złotem tu wyłożę. Ale od razu było widać, że coś jest nie tak. Dojechałem do końca, obróciłem, patrzę, aha, siedzi skubaniec. Dobra, się w domu do złom wrzuci. osiemnasta pięćdziesiąt dwa i oreczka zakończona. I chyba na dzisiaj też już będzie zakończona, bo się ciemno robi, to nie warto będzie po nocy zaczynać. Jutro sobie wcześniej rozpocznę, mam nadzieję. To będzie po kolei wszystko jechać, także spadam na inne roboty, które wcześniej mówiłem. Pilne, niecierpiące zwłoki, które trzeba wykonać niestety w konkretnej godzinie. No i tyle. To by było na dzisiaj. Pierwsza część szykowania pól pod zasiewy. Myślę, że zakończona, można montować i wrzucać w sieć. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.